No to zapraszam na kolejną partię z komentarzem 5 minut. Zaczniemy od E4, C5. A może zagramy dzisiaj zamkniętego Sycyla, coś w stylu ataku Grand Prix? Czyli za chwilę F4. O tyle, o ile dobrze pamiętam, atak Grand Prix można grać przez G3 goniec G2, ale można też grać przez goniec C4. Ja przyznam szczerze, lepiej czuję się w strukturach z G3, więc zagram gońcem na C4. Tutaj D3 wspieramy centrum. Nie chcemy, żeby przeciwnik zagrał D5, ale też niespecjalnie nic przeciwko temu zrobić w tym momencie nie możemy. Myślę, czy by zagrać goniec E3. Jak zagra skoczkiem z G na E7, to D4 zagramy. Otwierając troszeczkę pozycję w centrum. No ja wiedziałem, że ty, Ezia, będziesz najsłynniejszą streamerką wkrótce. No dobra, tutaj jest taka słabość na D6. Wydaje się, że można zagrać skoczkiem z D na B5. Po D5 zbicie, zbicie, zbicie skoczkiem. No trochę wieża E8 mnie martwi. W sumie wszystko mnie martwi w tej pozycji. Dzięki, Juwodżin, za info, bo ja jestem oazą spokoju. Wszystko robimy powolutku, jak na ćwiczeniach przeciwpożarowych. Nie stresujemy się. Dobra, wziąłem piona. I zobaczymy, czy on weźmie na B2. No wziął na B2. Taka mała pułapeczka ze skoczkiem na C7 teraz wisi, wiecie? Że jak on odejdzie gońcem, gramy skoczek C7, jak wieża B8, to goniec bije C6. Tylko pytanie, czy najpierw zbić, czy najpierw skoczek C7? Myślę, że najpierw skoczek C7. Tak, ja jestem bardzo zazdrosny o moją Ezię, bo Ezia mówiła, że jestem jedynym streamerem, którego ogląda. A tutaj wiecie, sama zacznie streamować, będzie robić UW, będzie kraść widzów i co ja pocznę? No to gratulacje, Weroniko. A tymczasem ta partia chyba zbliża się ku końcowi. Tutaj jakość jest zdobywana.
Teraz zbijemy na B7. Tu jest mnóstwo możliwych gróźb. To jest taki trójkąt bermudzki. Zobaczcie, jaki piękny trójkąt bermudzki. Zaraz coś zniknie w tym trójkącie. Jeszcze nie wiem co, ale coś zniknie. Ale to byłby dobry short, trójkąt bermudzki. No i teraz zaatakujemy gońca wieżą. A, nawet jak, no właśnie, nawet jak zagra wieża C8 czy coś, no mamy ogromną przewagę materialną. Myślę, że wszelkie wymiany są teraz na korzyść dla nas. Husa. Husa. Dobrze. No, wyprowadzimy wieżę, cofniemy gońca, kontynuujemy wymiany. Wręcz nawet, no, chciałem tu zbić. No nie wiem, dlaczego mój oponent to gra. Zawsze mnie zastanawia. Ja rozumiem grać pozycje, w których jest jakaś szansa na coś, ale no mam wieżę i dwa piony za jego skoczka. No ale on ma parę gońcy, więc na pewno mnie wykończy. Dobrze, podciągniemy sobie króla. Zagra teraz H5. To jest jego jedyna szansa, żeby złapać mi wieżę. Nie zagrał nawet H5. Dobrze, zagram G3. Poczekam, aż mu czas spadnie. Nawet nie będę puszował, nie będę grał na wygraną. Poczekam, aż mu czas spadnie. Nie, no to jest zbyt silna pozycja, zbyt dobra pozycja. Nie zdążę wygrać na czas. Wcześniej przeciwnik przegra. On jest zabawny. Dobra, zagram C3. Żeby nie było jakichś skoczków na D4. Ok. I teraz co by tu zrobić? Co by tu zrobić? Ja chyba zagram tak, żeby on mi mógł dać mata, wiecie? Bo to jest taki... Ja lubię przegrywać z takimi ambicjami, z graczami, którzy mają tak ogromną ambicję. Mając tak przegraną pozycję, oni i tak grają. Ja im lubię oddawać punkty, wiecie? Bo on po prostu zasługuje na to, żeby dać mu te punkciki. On walczy do samego końca. Kompletnie przegrana pozycja, wygrana na 100 różnych sposobów, no ale jest idiotą. No chociaż chciałem, widzieliście, chciałem mu dać wygrać, no to mi nie pozwala, bo jest tak słaby. No i co zrobicie? Nic nie zrobicie. Cześć Grzesiu, dziękuję. No cóż, GG.